Kochane dziewczyny, kończymy nasze rozważania. To, o co mi najbardziej chodziło i na czym mi najbardziej zależało, to żeby te rekolekcje były takim czasem zastanowienia się trochę nad tą męką, kontemplowania i wejście w nią. Ona może być trudna czasem, może czasem to długo trwa, bo to są konferencje przeszło godzinne zazwyczaj. Na czym najbardziej by mi zależało? Żebyście ukochali Pana Jezusa. Wszystkie rzeczy inne są drugorzędne. Żebyście widzieli, jak bardzo was kocha. Że nie waha się przyjąć takiej formy uniżenia. I nie wahałby się zrobić tego po raz kolejny i dla każdego z osobna. Żebyśmy tą miłością się przejęli, przeżyli ją, ucieszyli się nią, jak bardzo jesteśmy wyjątkowi. Dzisiaj rekolekcje się już kończą. Rozjeżdżamy się do domu. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Dzięki.
Jeszcze chciałam w imieniu wszystkich tutaj obecnych nas podziękować księdzu za tę rekolekcję.
Podziękować. Proszę bardzo.
Przede wszystkim za to solidne przygotowanie, za całą merytoryczną stronę tych konferencji, za to, że ksiądz wyjaśnił nam krok po kroku wszystkie fakty, różne precyzyjne detale związane z męką pańską, o których nie, myślę, że wiele rzeczy, o których nie wiedziałyśmy po prostu.
Wiele wam nie wyjaśniłem, bo nie dało się. Mamy ograniczenia czasowe.
I na pewno każdy z nas ma jakieś swoje przemyślenia, które zostawimy dla siebie.
Nie no, podzielcie się też.
Ale podzielimy się.
No.
Ja chciałam po prostu podziękować.
Dzięki wielkie. Ja też dziękuję wam i bardzo się cieszę, że mogłem wam to ogłosić. Dzięki. To jedziemy, siostro, nie?
Te trzy litery to co to jest?
Które pokaż mi? Ho on.